Jakby przyczyniły się do realizacji tej inwestycji. Chciałem podziękować panu staroście, radnym Rady Powiatu Krotoszyńskiego za zabezpieczenie środków finansowych, że tą inwestycję można było tutaj zrealizować. Dziękuję również panu burmistrzowi, Radzie Miejskiej w Koźminie Wielkopolskim, że to zadanie w pięćdziesięciu procentach tutaj dofinansowało i ta inwestycja, i ta inwestycja mogła zostać zrealizowana. Cały ym, proces technologiczny, który był realizowany przez wykonawcę tutaj drogi ulicy Premier Stacji, zdjęta nawierzchnia bitumiczna, która była na tym odcinku, która łączy dwie drogi po prostu y, takie ważne, ulicę Pleszewską tutaj z drogą krajową numer piętnaście, żeby posiadała lepszą nawierzchnię asfaltową, istniejąca już się po prostu ze względu na swój czas, okres po prostu się wysłużyła, miała szereg po prostu dziur. W związku z tym trzeba było ją odpowiednio po prostu wzmocnić, położyć nową warstwę ścieralną z tak zwanego masy S M A. Do tego była sprawa uporządkowania krawężników. Krawężniki były realizowane po lewej stronie, czyli od ulicy Pleszewskiej do ulicy Polnej, od ulicy Podgórnej, od ulicy Targowej do ulicy Samochodnej oraz po prawej stronie od wodociągu aż w kierunku po prostu ulicy Wierzbowej, tak?
Mhm.
No, w kierunku, w kierunku ulicy, ulicy Wierzbowej.
Możemy iść do środka. Jeżeli nie mamy, będziemy będziemy stali.